Panorama Chełmska, Elżbieta Soboń, witam Państwa. Jerzy Jankowski otrzymał dziś nominację z rąk ministra Leszka Millera na stanowisko dyrektora generalnego Urzędu Wojewódzkiego w Chełmie. Zgodnie z ustawą o służbie cywilnej dyrektorzy generalni są najważniejszymi bezpartyjnymi fachowcami w województwie. Nadzorują pracę urzędów wojewódzkich i zatrudniają ich pracowników. Dotychczas Jerzy Jankowski był dyrektorem Urzędu Wojewódzkiego. Zarząd Miasta przyjął projekt zmian regulaminu organizacyjnego Urzędu Miasta. Celem wprowadzenia zmian jest poprawa skuteczności funkcjonowania urzędu oraz dostosowanie jego działania do zmiany przepisów prawnych w zakresie nowych kompetencji samorządu terytorialnego.
W nowej strukturze urzędu przewiduje się wydzielenie funkcji kierownika Wydziału Organizacyjnego podlegającego sekretarzowi miasta. Zmiana ta pozwoli osobie pełniącej tą funkcję w większym niż dotąd stopniu koordynować i nadzorować pracę poszczególnych wydziałów. Utworzona zostanie także nowa komórka organizacyjna – Biuro Budżetu. Będzie się ono zajmować bieżącą analizą oraz prognozą dochodów i wydatków budżetowych. W jego kompetencji będzie także nadzór i kontrola nad działalnością finansową gminnych jednostek organizacyjnych. Projekt zmian obejmuje również rozszerzenie zakresu działania Wydziału Geodezji i Gospodarki Gruntami o sprawy związane z gospodarowaniem majątkiem miasta. Zmiana kompetencji dotyczyć będzie także Wydziału Gospodarki Lokalowej, Techniczno-Inwestycyjnego oraz Spraw Obywatelskich. O ostatecznym kształcie regulaminu organizacyjnego Urzędu Miasta zdecyduje na najbliższym posiedzeniu Rada Miasta.
W Kowlu na Ukrainie mieści się polski cmentarz z grobami harcerzy, kolejarzy, żołnierzy oraz policjantów zamordowanych na początku drugiej wojny światowej. W uporządkowaniu cmentarza i ratowaniu zniszczonych nagrobków postanowili pomóc chełmscy policjanci.
Mogiły policjantów odnaleźli działacze ze Stowarzyszenia Kultury Polskiej w Kowlu. Większość nagrobków na cmentarzu wymaga remontu, a nasi rodacy zza wschodniej granicy ze względu na duże koszty nie są w stanie przeprowadzić prac renowacyjnych. Z pomocą w ratowaniu grobów pośpieszył Zarząd Wojewódzki N S Z Z Policjantów w Chełmie. Chełmscy policjanci zwrócili się z apelem do mieszkańców miasta o wsparcie dobrowolnymi datkami idei uporządkowania grobów na cmentarzu. Pieniądze można wpłacać na konto B D K, Oddział Chełm, numer trzydzieści trzy dziesięć zero trzy, myślnik pięćdziesiąt siedemset sześćdziesiąt, myślnik sto trzydzieści dwa z dopiskiem Cmentarz w Kowlu.
W Muzeum Okręgowym przy ulicy Lubelskiej pięćdziesiąt pięć wczoraj otwarto wystawę chełmskich ogłoszeń okupacyjnych.
W zbiorach muzeum znajduje się sto czterdzieści ogłoszeń z lat tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć do tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery, które w większości zostały zgromadzone przez wieloletniego jego kustosza Kazimierza Janczykowskiego, a część zakupiono od osób prywatnych i w antykwariatach. Obwieszczenia i rozporządzenia władz niemieckich i działających za ich pozwoleniem organizacji polskich były drukowane w drukarni Zwierciadło. Wystawa, która w oryginalny sposób pokazuje dramaty z codziennego życia podczas okupacji hitlerowskiej, skierowana jest głównie do młodych mieszkańców miasta. Z niemieckich obwieszczeń możemy się dowiedzieć, jak skrupulatnie i precyzyjnie starał się funkcjonować aparat władzy niemieckiej i jak różnych dziedzin życia dotyczyły jego zarządzenia.
Wystawa jest skierowana przede wszystkim do młodego pokolenia, do tego, aby przypomnieć tą nieodległą historię sprzed ponad pięćdziesięciu lat i pokazać, jak wyglądała okupacja tego totalitarnego systemu, okupacja niemiecka w Chełmie poprzez funkcjonowanie władz y, okupacyjnych, które kierowały swoje zarządzenia, y, grożąc różnego rodzaju restrykcjami, w formie przede wszystkim ogłoszeń, zarządzeń czy też prasy, którą na tej wystawie chce, chcemy pokazać. Jednocześnie pokazać różne dziedziny życia, których te obwieszczenia po prostu dotyczyły. A jak powiedziałem, była to władza totalitarna, czyli właściwie wkraczała w każdą dziedzinę życia ludzkiego, życia społecznego. Natomiast w tej wystawie jest jeszcze bardzo istotna część poświęcona obwieszczeniom, tak zwanym obwieszczeniom śmierci, które mówią o tym najtrudniejszym Okresie funkcjonowania, działania społeczeństwa w czasie okupacji, a więc tym grożącym karom za nieprzestrzeganie tych zarządzeń władz okupacyjnych i poddawanie ludności polskiej karom śmierci, między innymi właśnie w publicznych egzekucjach, z których są tutaj ogłoszenia.
Władze miasta zaakceptowały propozycje programowe i organizacyjne tegorocznych obchodów Dni Chełma.
Ich realizacją zajmie się biuro organizacyjne na czele z zastępcą prezydenta miasta Jerzym Masłowskim. W jego składzie znaleźli się pracownicy Urzędu Miasta oraz dyrektorzy Miejskiego Ośrodka Kultury i Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Tegoroczne obchody, podobnie jak w roku ubiegłym, zaplanowano na trzydniowy weekend w połowie czerwca. Będzie to okazja do prezentacji dorobku artystycznego i sportowego dzieci i młodzieży z placówek oświatowo-wychowawczych naszego miasta. Planuje się, że większość imprez kulturalno-rozrywkowych odbędzie się w centrum miasta, wyłączonym na trzy dni z ruchu pojazdów samochodowych. Mieszkańcy Chełma będą mieli okazję wziąć udział w koncertach muzyki rozrywkowej oraz poważnej, zabawach tanecznych, wystawach i zawodach sportowych. W chwili obecnej prowadzone są rozmowy z ewentualnymi sponsorami imprezy. Wstępnie szacuje się koszt tegorocznych Dni Chełma na kwotę stu tysięcy złotych. Poza dotacją z budżetu miasta przewiduje się pokrycie wydatków wpływami z tytułu miejsc handlowych w centrum miasta oraz wpłatami sponsorów.
Oddając krew, ratujesz życie. Pod tym hasłem piętnastego lutego rozpoczął się trzeci wojewódzki konkurs dla honorowych dawców krwi. Akcja promująca krwiodawstwo będzie trwała do połowy października bieżącego roku.
Celem konkursu zorganizowanego przez Zarząd Okręgowy P C K w Chełmie jest propagowanie idei ratowania życia ludzkiego i promocja krwiodawstwa, zwłaszcza wśród ludzi młodych. W konkursie może wziąć udział każdy zdrowy człowiek w wieku od osiemnastu do pięćdziesięciu pięciu lat, który odda honorowo krew w ilościach kobiety i młodzież dwukrotnie i pozostali krwiodawcy trzykrotnie. Szczegółowych informacji udzielają stacje krwiodawstwa oraz Zarząd Okręgowy P C K przy ulicy Wolności trzy A pod telefonem sześćset czterdzieści dwa dwieście sześć.
Była to ostatnia informacja, kolejna panorama w środę. Do zobaczenia.